Koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak gdyby nigdy nic, jadę sobie po wsi nad Bukową na rolkach. Normalnie o tej porze powinienem wozić się tu na nartach. No ale po wyjątkowo ciepłym, najcieplejszym w historii pomiarów roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w Polsce mamy wyjątkowo ciepłą zimę. I niestety też wyjątkowo suchą. I prognozy na nadchodzącą wiosnę nie są optymistyczne, a powiedziałbym wręcz, że są alarmujące. Spójrzcie, jak mało wody płynie w Bukowej. To nawet nie jest średni stan wody, średni przepływ. W Bukowej średnie przepływy wynoszą cztery metry sześcienne na sekundę. Przez cały ubiegły rok ta wartość była tylko na wiosnę osiągana. Od maja czy kwietnia nie dotarła Bukowa do takiej wysokości przepływu. Aż do teraz i nie zanosi się, żeby miało się to zmienić niestety. Prognozy Państwowego Instytutu Geologicznego są niestety bardzo przykre, a nawet nie prognozy, tylko pomiary. Otóż niżówkę hydrogeologiczną, czyli już w tych warstwach wód podziemnych odnotowano na trzynastu procentach stacji w grudniu ubiegłego roku, czyli w miesiącu, w którym już wody podziemne powinny się odbudowywać. A prognozy I M G W związane z opadami i temperaturami na nadchodzące tygodnie i miesiące są jednoznacznie negatywne. Ma być cieplej niż powinno w tych miesiącach być, no i suszej. Ilość opadów ma być mniejsza niż przeciętnie w tych zimowych tygodniach. To, że ja jadę tutaj na rolkach, Jest o tyle nietypowe, że nie wystarczy dzień ciepłej pogody w zimie, żeby to robić. Jak widzicie, asfalt jest całkowicie suchy. I nie jestem w mieście, to nie miejska wyspa ciepła. Na poboczach jeszcze jakieś tam resztki śniegu leżą, bo trochę go napadało. No ale nie jest to wiele. Więc przez kilka ładnych dni już temperatury i ilość słońca sprawiła, że mogę po suchym asfalcie sobie śmigać bez problemu dwadzieścia pięć na godzinę z widokiem na Bukową, pięknym widokiem, ale zatrważająco smutnym. W rowach sucho, w niektórych coś płynie i teraz odpływa ta resztka wody. O, tutaj stoi coś na łące. Podejrzewam, że dawniej bywała cała pod wodą. No więc powiedzieć, że sytuacja jest zła hydrologicznie, to jak nic nie powiedzieć. Ja się spodziewam, że tak jak w ubiegłym roku najmniejsze rzeki w okolicy wysychały, tak w tym roku może to dotknąć już tych o rząd wielkości większych. Że będziemy mieli suche rzeki już na dużej części Polski. No i nie jestem fanem stawiania takich pytań, ale dlaczego ludzie, którzy mają władzę, są odpowiedzialni, nic z tym nie robią? A propos tego, co możemy robić, jeszcze do piątku możecie zgłaszać uwagi do planów utrzymania wód. Link, tak jak wcześniej, do instrukcji na naszej stronie pod filmem. Są tam też uwagi, które my złożyliśmy. No ale wciąż to wszystko jest postawione na głowie. A gospodarowanie wodą tak, jak miało to miejsce przez ostatnie sto lat, przy tych nowych warunkach, warunkach, kiedy klimat się przesunął bardzo mocno, jest drogą na czołówkę z problemem. Bo to nie jest normalne, co ja teraz robię. Że w styczniu w środku lasów janowskich jadę sobie na rolkach.
Dziś Piotrek jeździ na rolkach i tak mi się przypomniało, jak w latach dziewięćdziesiątych jeździłem niedaleko od tego miejsca po Bukowej na łyżwach. Była skuta lodem, rozgarnialiśmy śnieg, robiliśmy sobie boisko hokejowe i była zabawa w najlepsze. Niektórzy wręcz przemieszczali się do szkoły, jeżdżąc na łyżwach, więc no, jak widzicie, ta sama pora roku, niecałe trzydzieści lat później, no i mamy właściwie wiosnę. Tak nawiązując do zmian, zmiany też są w poziomie wód. W ubiegłym roku przy domowej studni próbowaliśmy nieco ją oczyścić, żeby po prostu sobie pobierać z niej wodę. I tak jak pamiętałem, że było tam wody wręcz po pas w tej studni, powiedzmy, że nawet i metr, to aktualnie kopiąc pół metra w głąb w suchym piachu wody dalej nie ma, więc poziom wód gruntowych bardzo mocno poszedł w dół.
No więc to tyle na dziś. To, czy susza stulecia będzie w tym roku, to się okaże. Jednego jesteśmy pewni, na pewno będzie susza, już jest, cały czas nieprzerwanie i powinniśmy z tym coś robić, przede wszystkim nie przekopywać rzek. Do tego możecie się jeszcze odnieść w konsultacjach, no ale też zasypywać rowy, zatrzymywać w nich wodę zastawkami i to staramy się robić jako Wolne Rzeki. Dzięki za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych.